Witam Cię w kolejnym filmie. Ty Ci zdradzę kolejną tajemnicę odnośnie tego, jak mieć efekty z kobietami. Bardzo często wpadacie w taką pułapkę, że zbyt się tłumaczycie dziewczynie. Jest rozstanie i Ty planujesz zadzwonić, pogadać z nią, uzgodnić pewne rzeczy. Tylko widzisz, to tak naprawdę, jak ona też do końca emocjonalnie nie jest przekonana, jeśli chodzi o Ciebie, to nie będzie działać, tak? Ponieważ ona będzie czuła, że Ty bardziej pragniesz z nią być niż ona z Tobą. To jest taka prosta zasada, o której mówiłem niejednokrotnie. I teraz co powinieneś robić, żeby kobiety były długofalowo tobą zainteresowane? Ciekaw jestem, co sobie pomyślałeś, bo może sobie pomyślałeś, mam być miły, znaczy inaczej, mam nakręcać emocje, mam dawać jej dużo przyjemności na spotkaniach. Wiesz co, to wszystko też jest prawda, tylko że ja zauważyłem, że jak olewasz dziewczyny, to one prędzej czy później do ciebie wracają, tak? Przykładowo zerwałeś z dziewczyną w związku sam, bo widziałeś, że się psuje, olałeś ją na pół roku, nagle sama do ciebie pisze. Po tygodniu pisze, po dwóch tygodniach. Więc olewanie dziewczyn tak naprawdę powoduje, że one więcej na twój temat myślą, że się bardziej zastanawiają, czy, czy w ogóle ty się odezwiesz, czy dasz jej drugą szansę. I to jest to, co też daje naprawdę wymierne efekty i powoduje, że ty przede wszystkim też się lepiej czujesz, tak? Bo jeśli ty ją pierwszy olewasz, ty ją zostawiasz, ona się musi sama starać. Ona musi zainwestować. Nawet jak ci uśmiech wyślę, nawet jeśli tam napiszę cześć, to już będzie jakaś inwestycja. I ty też poniekąd uwalniasz się od tego efektu, że myślisz o dziewczynie, czy ona wróci, czy to jeszcze wszystko, czy będziecie razem, tak? I tak myśląc, ty znowu inwestujesz emocjonalnie. Olewając kobiety, będziesz miał naprawdę genialne efekty. Kiedyś, pamiętam, byłem w klubie z kolegą i poznałem pewną dziewczynę, to już dawno temu było, jak jeszcze byłem młodym chłopakiem, tam miałem chyba dziewiętnaście lat. No i potańczyłem z tą dziewczyną, ale za chwilę ta dziewczyna poszła do innego faceta. Wróciła do mnie za chwilę i to, co ja zrobiłem, to było coś na zasadzie, wiesz co, idź sobie dalej tańczyć, po co ty tu przychodzisz, tak? Przecież już nie tańczymy razem, bo masz nowego kolegę. I widzisz, to spowodowało, że właściwie ona zaczęła się mną jeszcze bardziej interesować. Potem zostawiła tamtego kolesia, potem kupiła sobie drinka, potem co chwilę do mnie podchodziła. Oczywiście tam już ją nagrodziłem po kolejnym razie, uśmiechnąłem się, poświęciłem jej trochę więcej czasu. I widzisz, to olewanie sprawiło tak naprawdę, że ona się nakręciła. Gdybym po prostu za nią chodził, prosił ją, nie tańcz z tym kolegą, chodź ci kupię piwo, ona by się w życiu mną nie zainteresowała. Także musisz się szanować jako facet, bo inaczej kobieta cię nie uszanuje i będzie tak naprawdę cię miała gdzieś. Kobiety mają to o wiele bardziej rozwinięte. Zauważ, że kobieta, wybierając partnera, potrafi go ileś razy przetestować, olać, sprawdzić, zmanipulować, tylko po to, żeby on sam pokazał, że chce, żeby ona potem miała inny pogląd na daną sytuację. I to jest to, czego ty się powinieneś nauczyć. Kontrolować swoje emocje i mieć tak naprawdę w sobie taki dystans do tej całej sytuacji, do tego, co przeżyłeś z dziewczyną. Jeśli tak myślisz, tak postępujesz, jest o wiele łatwiej, tak? Zresztą zobacz, że ci faceci, bad boye, tak jak się na nich mówi, czy zdobywcy, naturale, którzy dobrze sobie radzą z dziewczynami, to są faceci, którzy potrafią uwieść dziewczynę, i bez emocji po prostu zerwać z nią, tak? I co się wtedy dzieje? Ta dziewczyna pisze, ciekawi się. To nie jest wszystko bez powodu, tak? Jak już mówiłem w poprzednim filmie, ona właśnie się wtedy czuje, że ten facet ma cechy tego zdobywcy, że daje dobre potomstwo i dlatego ona podświadomie dąży do kontaktu z takim facetem. Wszyscy jesteśmy potomkami zdobywców, facetów, którym się udało i niestety tak trzeba na to patrzeć, że jeśli chcesz zainteresować dziewczynę, to nie możesz się zachowywać jak ofiara losu, jak facet, który ją prosi o spotkania, tylko taki, który potrafi bezwzględnie na chłodno z nią zerwać i wtedy kobiety bardziej się kontaktują, bardziej się komunikują. Oczywiście dziewczyny nie chcą, żebyś o tym wiedział, kobiety nie chcą, żebyś ty miał taką wiedzę. Dużo pojawia się często takich sfrustrowanych komentarzy pod moimi filmami. To wcale tak nie jest, yy, trzeba być miłym, dobrym, tak? Jasne, no to bądź miły, dobry dla wszystkich kobiet, które poznasz, zobaczymy, jak to się skończy. Oczywiście ty masz być miły, ale ty też masz wymagać, tak? Jak kobieta jest miła, ty jesteś miły. Jak nie jest miła, zaczyna się zachować chamsko, nie wiem, krytykuje cię. Musisz się nauczyć olewać dziewczyny. Zdziwisz się, jak to zadziała, jak nic nie musisz, tylko po prostu masz olewkę, ona nie odpisała, olewasz, ona nie odebrała telefonu, olewasz. Zdziwisz się, co się będzie działo, tak? Będziesz sobie budował przewagę strategiczną we wszystkich tych relacjach i te kobiety same często będą po jakimś czasie się odzywać, odpisywać, ponieważ będą czuły, że mają z tobą niedokończoną relację i do końca nie potrafią tego wyjaśnić. Tak to właśnie działa i kiedyś mi nawet jedna dziewczyna o tym powiedziała, że żadna szanująca się kobieta, jak się spotkała z facetem czy przespała, to nie zostawi go bez wytłumaczenia, dlaczego odchodzi. I nawet widzisz, jak się już tak bardziej koleżeńsko gdzieś tam porozmawia, to też wychodzą tego typu wypowiedzi nawet od kobiet. Tak to działa. Do czwartku, czyli pojutrze kasuję tą stronę. Wszystkie moje materiały siedemdziesiąt sześć procent taniej. Wejdź tutaj, korzystaj, bo to jest wiedza, która zmieni Twoje życie, podejście do kobiet. Ostatni raz w tej cenie. Promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l, siedemdziesiąt sześć procent taniej, materiały z randek, jak pisać do kobiet, nagrane rozmowy, spotkania i o wiele, wiele więcej, jak budować relacje, związki. Zapraszam do korzystania, bo jestem przekonany, że ta wiedza zmieni Twoje życie. Widzimy się po drugiej stronie w filmach wideo. Cześć!